Drogi Trygonie Wody, przygotowałam już dla Was karty z okazji zbliżającej się pełni księżyca. Kiedy to nagrywam, do pełni jest jeszcze dwa dni, ale już ta energia może na nas oddziaływać w te parę dni przed pełnią, w trakcie pełni oraz po pełni. Czytanie jest dla całego trygonu po karcie dla każdego znaku. Jeśli jesteście ciekawi, co będzie się działo do końca miesiąca na kanale, to zachęcam Was do zajrzenia do zakładki Społeczność na moim kanale. A tymczasem wracamy. Drogi Skorpionie, dla Ciebie jest pierwsza karta, szóstka mieczy. Dla uważnych ta karta była jedną z trzech kart na, w tygodniowym czytaniu Twoim, drogi Skorpionie, droga Skorpionico, więc coś jest na rzeczy. To jest albo energia Twoja, albo energia jakiejś, jakiejś Twojej bardzo bliskiej Ci osoby. To może być zarówno relacja taka intymna kochanków, jak również bliska osoba typu mama, tata, dziadek, siostra, tego typu bliska zażyłość, albo na przykład bardzo bliska koleżanka z pracy czy kolega, z którym spędzamy osiem godzin dziennie, prawda? Więc to jest ciężka energia, Skorpionie. Ktoś potrzebuje pomocy, najlepiej terapeuty. Są jakieś przeprawy natury myślowej, bo woda to nasza podświadomość, a ta kobieta potrzebuje przeprawić się na drugi koniec brzeg tej rzeki, żeby znaleźć się tam w tle, na tym pięknej wyspie, nad którą świeci piękna gwiazda. Ona po prostu potrzebuje pomocy. To nie musi być ona, to, musi, to może być on. Pamiętajmy, w tarocie płeć nie ma znaczenia. Natomiast domyślamy się, że ta osoba przyjmie pomocną dłoń tylko wtedy, kiedy ktoś w ogóle tę, tę dłoń zaoferuje, tak? Ale możemy się tylko domyślać, czy przyjmie pomoc. Dzięki, Skorpionie, to wskazówka dla Ciebie na pełnię. A teraz lecimy, Raczku, Raczko. Drodzy, środkowa karta króla kielichów, inaczej pucharów. Wspaniała energia, dużo wody. Ten król siedzi na tronie, oblanym z każdej strony wodą. I Ciebie, drogi Raczku, droga Raczko, mogą wręcz zalewać emocje wokół tej pełni i w trakcie. I to bardzo dobrze, bo to jest Twoja raczkowa, rybkowa i skorpionkowa energia, czyli jakby Twojego trygonu wody. Natomiast zobaczcie, ten król się nie uśmiecha. Mogą niektóre raczki mm, za kimś tęsknić. Tylko wiecie, y, jeśli jesteście w jakiejś cudownej relacji pełnej miłości, która ma swoje wzloty i upadki, to zanim narobicie jakiś głupot, to broń Boże, nie podejmujcie żadnych decyzji życiowych w pełni. To nie jest dobry czas na życiowe decyzje, bo wtedy możemy troszkę nieracjonalnie działać, zbytnio kierować się takimi pierwotnymi popędami, instynktami.
Ale tutaj mamy do czynienia z osobą dojrzałą emocjonalnie, która potrafi kochać albo bardzo chce kochać. Dzięki, drogi raczku, droga raczko. No i na deser rybki. Rybki mają bardzo podobną energię do tej, którą miał wodnik przed chwileczką. Tylko u rybek w wisielcu, karta po prawej, może też chodzić o taki odpoczynek wyjazdowy. Mamy teraz jednak jeszcze sezon wyjazdowy, wakacyjny. Może rybki teraz na dniach wyjeżdżacie na jakieś wakacje upragnione. I niestety na tych wakacjach wciąż myślicie o pracy, ja to tak widzę. Albo o jakichś troskach życia codziennego, bo co prawda sobie wisi na jednej nóżce ten wisielec, ale zobaczcie, otwarte oczy i takie promyczki lecące od głowy, czyli człowiek nieustannie coś rozkminiający, rozkładający na czynniki pierwsze. Druga rzecz w wisielcu jest taka, że być może rybki potrzebujecie sobie przemyśleć dotychczasowe mm, sposoby radzenia sobie z jakimiś tematami, czy to związkowymi, czy to pracowymi, czy dotyczącymi budżetu domowego, czy waszego zdrowia, czy relacji jakichś innych z ludźmi. Może coś nie działa tak, jak powinno i potrzebujecie na chwilkę tak się oddalić myślowo od tego, zatrzymać, włączyć taką stop klatkę i coś zrobić inaczej niż do tej pory. I być może podczas tej pełni jakąś rybkę natchnie, jak to lepiej zrobić. To co, drogi Trygonie Wody, życzę Wam bardzo spokojnej pełni i do usłyszenia.